No cześć. Dziś kolejne zakupy filmowe, bo na moje półki trafiły nowe filmy. Tak jak Wam wcześniej wspominałam, ja najczęściej kupuję filmy używane. Mnóstwo pieniędzy można w ten sposób zaoszczędzić, a płytki działają świetnie, więc nic się złego nie dzieje. Czasami kupuję oczywiście filmy nowe, nieużywane, ale to przyznam szczerze, że od dłuższego czasu w sumie rzadko się zdarza. To znaczy czasem coś tam wpadnie takiego, ale nie za często. No to co? Tutaj dzisiaj uszykowałam dla Was nowe filmy, które są miksem gatunkowym. Jak zwykle będzie coś dla młodszych, coś dla starszych, coś z kina, no możemy powiedzieć szeroko znanego i tytuły trochę mniej znane, więc no taki miszmasz. No to co? Zaczynamy. Na początek François Ozon i U niej w domu. Nie wiem, czy ten tytuł jest Wam znany. Na pewno reżysera znacie, choćby ze słynnego filmu Basen, ale nie tylko, bo tytułów ten reżyser ma na koncie znanych oczywiście o wiele, wiele więcej. Dlaczego U niej w domu? Słuchajcie, ja ten film oglądałam dawno temu, dawno, ale bardzo mnie wtedy zafascynował. Pamiętam, że bardzo zainteresował mnie sposób narracji w tym filmie, bo jest on bardzo nieszablonowy. O co tutaj w ogóle w tym filmie chodzi? Słuchajcie, mamy chłopca i mężczyznę, którzy rozmawiają w zasadzie przez cały film, ale moi drodzy, tutaj nie mamy tylko rozmowy. Tutaj mamy niesamowitą grę z widzem. Tutaj mamy wprowadzanie widza w błąd. O ile pamiętam, mamy tutaj w zasadzie do czynienia z taką figurą narratora niewiarygodnego, ale muszę obejrzeć jeszcze raz, żeby to potwierdzić, bo nie jestem na 100% pewna. Ale tutaj mamy zacieranie się tej granicy między wyobrażeniem a rzeczywistością taką realną, namacalną. Mamy tutaj właśnie grę z nami, z widzami i takie zadawanie nieustannie pytania, czy rzeczywiście to, co widzimy na ekranie, się dzieje, czy nie. Oczywiście później to jest zweryfikowane, ale kiedy w pierwszej chwili to widzimy, to nie wiemy, nie jesteśmy pewni. Tutaj chłopiec z mężczyzną rozmawiają ze sobą. Chłopiec przeżywa, o ile pamiętam, swoją pierwszą miłość, taką fascynację kobietą i snuje takie marzenia na jej temat. Zastanawia się, co by było, gdyby, postąpił w taki sposób, a nie inny, jak potoczyłaby się ta historia. Więc to jest coś, co mnie fascynuje, bo tutaj jest ta zależność między decyzjami, a tym, jak później tworzymy ten swój los. Czy mamy na to większy wpływ, czy mniejszy, jak najmniejsza decyzja może wpłynąć na nasze życie. Więc to jest coś, co ja uwielbiam. Muszę jeszcze raz ten film obejrzeć, wtedy Wam więcej na pewno na ten temat opowiem, ale pamiętam, że wtedy bardzo, bardzo mi się podobał. A teraz tytuł bardzo dobrze znany wszystkim, czyli Kogel Mogel, słuchajcie, to jest część pierwsza. Część pierwszą lubię najbardziej, zdecydowanie. Nie pytajcie mnie w ogóle o część trzecią, to jest po prostu temat, którego ja nie ruszam. Nie oglądałam tego filmu, nie oglądam, nie zamierzam oglądać. Ja po prostu, to jest żerowanie po prostu na tym, co było zabawne, lekkie, błyskotliwe, inteligentne i stworzenie totalnego gniota, bo naprawdę trailery mi wystarczą, żeby już stwierdzić, żeby sobie wyrobić jakąś opinię. Ja wiem, żeby ta opinia była taka pełnoprawna, to ja powinnam obejrzeć cały film, ale nie zmuszajcie mnie do tego, błagam, nie chcę tego oglądać, bo już trailer mi wystarczy do tego, żeby widzieć, jakiego pokroju to jest film i jak niski to jest film. Więc ja nie zamierzam, to w ogóle nie jest już ten typ żartów i w ogóle nie chcę tego dotykać, naprawdę. Część pierwsza, część drugą też bardzo lubię, ale już mniej. Część pierwsza jest fantastyczna, jest lekka, błyskotliwa. Jest dużo żartów takich sytuacyjnych, fajny humor, niewymuszone to wszystko jest. No, babcia jest świetna, fantastyczna, zresztą tutaj wszystkie postacie naprawdę żyją, są prawdziwe, aktorstwo jest doskonałe. Oczywiście mam tutaj uwagi do pani Kolskiej trochę, jeśli chodzi o aktorstwo, niestety. No jest drewniana. Śmiech jest porażający, niestety, ale no ma to też swój urok, tak, więc no to się, gdyby nie było takiej właśnie Kasi filmowej, no to ten film wyglądałby zupełnie inaczej, więc tutaj już nie wchodzę w to głębiej, nie dyskutuję, film mi się naprawdę bardzo, bardzo podobał, obejrzałam sobie niedawno dla poprawienia humoru, słuchajcie, to po prostu śmiałam się strasznie, a ja komedii nie lubię, szczególnie komedii romantycznych, w ogóle nie, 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 absolutnie. Jedynym filmem, który wkracza w taką kategorię komedii romantycznych, co tak naprawdę nie jest, ale jest zaliczany, to jest ten film, jak on się nazywał, słuchajcie, jeśli sobie nie przypomnę tytułu, to Wam tutaj wkleję napis, ale coś z czasem, no świetny, bardzo inteligentny film, który jest zabawny, ale też dużo takich elementów dramatu ma tam, więc to nie jest pusta, śmieszna komedia, gdzie człowiek się śmieje i nic z tego nie wynika. Tam naprawdę on tak pobudza do refleksji i tam też jest gra właśnie z czasem, jest cofanie się w czasie, co jest kolejnym tematem, który mnie niezwykle interesuje, więc jak ten tytuł się nazywa? No już nieważne. Napiszę Wam tutaj, słuchajcie, wkleję Wam tutaj tytuł i gorąco polecam ten film, jeśli też macie taki stosunek do komedii romantycznych, takich anty bardzo i w ogóle do komedii, bo często są, najczęściej są głupie zwyczajnie, to ja Wam wkleję tutaj ten film, ten tytuł, zajrzyjcie sobie, jest świetny film o miłości, ale w bardzo inteligentny, bardzo taki przystępny sposób, z takim inteligentnym humorem.
Więc ja polecam. No i oczywiście Kogel Mogel, no tutaj trochę film, który jest pamiętany przez dinozaury, czyli kolejny film, tym razem animacja dla młodszych, ale i dla starszych, czyli Książę Egiptu. Słuchajcie, ja o tym filmie Wam już wspominałam. Oglądałam ten film po raz pierwszy w sumie już jako dorosła osoba, o ile dobrze pamiętam. I od razu mi się spodobał, od razu tutaj dotknął jakiejś czułej struny w moim sercu. No po prostu to jest coś pięknego. Tutaj DreamWorks spisał się na medal. To jest oczywiście historia biblijna i można tutaj bać się, że wejdzie w jakieś takie, w jakąś tendencyjność, w jakiś kicz, bo niestety często filmy związane z chrześcijaństwem czy też katolicyzmem są niestety strasznie kiczowate, strasznie tandetne, okropne wręcz. Niestety taka jest prawda, to trzeba otwarcie powiedzieć. A Książę Egiptu tutaj jest całkowicie z innej półki. Jest piękny, jest bardzo subtelny, poetycki, pięknie, pięknie ta szata graficzna się prezentuje. Obraz Boga jest przedstawiony bardzo niezwykle tak subtelnie i wymownie jednocześnie, bardzo dotyka serca, więc ja Wam gorąco polecam właśnie te animacje. Kolejny film, który wszyscy znają, czyli Młodzi Gniewni. Ja tutaj mam akurat wersję anglojęzyczną, czyli Dangerous Minds z Michelle Pfeiffer. No chyba każdy zna ten film, no nieśmiertelny motyw przewodni, Gangsta's Paradise, no chyba każdy zna tę piosenkę. Ja uwielbiam, to jest piosenka mojego dzieciństwa. Słucham, lubię, naprawdę jest świetna. Historia też jest bardzo poruszająca. Jeśli tutaj są jacyś młodsi widzowie, którzy nie znają tego filmu, to od razu Wam powiem, że tutaj chodzi, to jest klimat szkolny, mamy nauczycielkę, która ma do czynienia z klasą no takich bardzo niepokornych, mówiąc tak ogólnie, spłycając mocno uczniów, czyli jest to klasa, którą tworzą młodzi ludzie, tak, w wieku tam 17 powiedzmy lat mniej więcej, z problemami, w trudnej sytuacji życiowej, często pochodzące są te osoby z patologicznych rodzin, więc naprawdę tutaj bieda, patologia, bardzo ciężkie, trudne sytuacje, a jednocześnie są to dzieciaki, młodzi ludzie, bardzo inteligentni, no, bardzo tacy z dużym potencjałem, chcący się uczyć, chcący się odbić od dna, którzy potrafią, jeśli chcą, to potrafią i to jest pokazane, że naprawdę że można pokonać te trudności, że jest to możliwe, że choćby nie wiadomo w jakiej sytuacji był człowiek, jest zawsze dla niego jakaś szansa. Czasami potrzebna jest ta pomocna dłoń. Bardzo polecam ten film, osobom, które jeszcze tego filmu nie oglądały. Ja bardzo, bardzo lubię i regularnie do tego filmu właśnie wracam.
I teraz kolejny tytuł, czyli Zawieście czerwone latarnie. Moi drodzy, Chiny, lata 20, o ile dobrze pamiętam, tak, 20 XX wieku, zupełnie inny krąg kulturowy, fantastycznie nakręcony film, bardzo oszczędny w swoich środkach, bardzo subtelny, a jednocześnie niezwykle o takim silnym ładunku emocjonalnym. Jest to historia kobiety, która zostaje żoną możnego, bogatego człowieka, który ma już 3 żony. Więc tak jak już tutaj widzimy, że to jest zupełnie, zupełnie to są inne realia, więc tutaj mamy wręcz zderzenie takie kulturowe, a jest to zderzenie nie tyle egzotyczne i intrygujące, co przerażające i naprawdę wzbudzające bardzo negatywne emocje, bo widzimy sytuację kobiet, które są zmuszone do życia w określonych warunkach, nie mają tak naprawdę nic do powiedzenia, a tutaj los tak naprawdę zależy od urodzenia. Ich los jest przesądzony. Więc tutaj jest sytuacja naprawdę wstrząsająca, dramatyczna i przez taką bardzo prostą formę jeszcze bardziej dotyka widzów. Więc ja gorąco Wam ten film polecam, jeśli jeszcze go nie oglądaliście. I spójrzcie uwagę, moi drodzy, na formę, spójrzcie uwagę na kolor, na symbolikę i na ten przewijający się kolor czerwony. Film dobrze wszystkim znany, czyli Babe, Świnka z klasą. Nie wiem, dajcie znać, czy pamiętacie taki film. Ja pamiętam, byłam mała, kiedy pierwszy raz ten film oglądałam. Już mnie wtedy bardzo poruszył. Zawsze los zwierząt był mi bliski i zawsze tym dziecięcym sercem chciałam się o te wszystkie zwierzęta zatroszczyć. Tutaj sytuacja bardzo, bardzo oryginalna. Przyjaźń starszego pana, starszego farmera, o ile dobrze pamiętam, właśnie ze świnką. Ja nie jestem fanką mówiących zwierząt na ekranie, za wyjątkiem animacji oczywiście, ale tutaj jakoś przymykam na to oko, chyba przez sentyment związany właśnie z dzieciństwem, ale ta scena finałowa, nie będę spoilerować, ale scena finałowa już wtedy, kiedy byłam mała, strasznie mnie poruszyła i doprowadziła do łez. Jestem pewna, że gdybym teraz po prostu włączyła tę płytkę, włączyła ten film i obejrzała, natychmiast bym się rozpłakała na tej scenie. Obejrzyjcie, dajcie mi znać, co sądzicie i ja chętnie się też skonfrontuję po latach z tym tytułem. No i teraz, moi drodzy, tutaj niektórzy się obudzą, bo jest... Oburzą się, bo jest to film z Jennifer Lopez w roli głównej. A jest to film, który pewnie nie jest Wam dobrze znany. Jest to Cela. Moi drodzy, ja wiem, że tutaj większość osób mówi, że Jennifer Lopez nie potrafi ani śpiewać, ani grać, ani coś tam, coś tam i w ogóle. Ja akurat Słuchajcie, powiem Wam szczerze, ja Jennifer Lopez uwielbiam. I ja jej nie uważam za wybitną aktorkę. Absolutnie nie. Ale po prostu moje serce, no aż, no jest jakoś dotknięte przez jej osobę. Ona jest osobą niezwykle dla mnie fascynującą, taką inspiracją. I ja ją uwielbiam, po prostu uwielbiam, no uwielbiam jej muzykę. Słuchajcie, jak byłam dzieckiem, cały czas słuchałam Jennifer Lopez. Uwielbiam do dzisiaj, do dzisiaj słucham Jennifer Lopez, tych starych przebojów. Naprawdę tak jest. Filmy z nią, no to niestety często są komedie romantyczne, więc tak jak Wam wspominałam wcześniej, no ja nie lubię. Ale na przykład Selena, bardzo lubię ten film. Cela, uważam, że jest niezłym filmem, zaraz Wam powiem dlaczego. Ale Jennifer Lopez, no po prostu uwielbiam. Macie oczywiście, możecie sobie myśleć o niej co chcecie, ale to nie zmieni faktu, że ja tę kobietę wprost, no uwielbiam po prostu, więc ja to, co ona robi, no to ja zawsze z chęcią jej słucham, zawsze z chęcią wysłucham właśnie wywiadu, obejrzę film, wysłucham piosenek też z ogromną przyjemnością, bo jest dla mnie inspiracją. A teraz film Cela. Słuchajcie, to jest film niezwykle surrealistyczny. Tutaj wchodzimy w głąb umysłu przestępcy, o ile dobrze pamiętam, i widzimy jak... Czy schizofrenika przestępcy? Nie. Tak, to jest osoba chyba chora na schizofrenię, o ile dobrze pamiętam. Wchodzimy w głąb jej umysłu za pomocą zaawansowanej technologii. Więc pomysł jest po prostu odjazdowy, tak możemy powiedzieć. Nieco ocieramy się tutaj oczywiście z gatunkiem science fiction. I Jennifer Lopez gra tutaj chyba psychiatrę. Ja, słuchajcie, nie pamiętam tak dobrze, bo ja tylko raz obejrzałam ten film parę lat temu. Ale pamiętam, że bardzo mi się podobał samym pomysłem, ale też tym, jak ten świat był wykreowany, bo tam zastosowano bardzo ciekawe zabiegi w obrębie właśnie zagospodarowania przestrzeni, stworzenia tej formy. Więc bardzo ciekawie jest to zrobione. Ja z chęcią właśnie ten film niedługo też sobie obejrzę, odświeżę i zobaczę, co myślę po latach. Ale właśnie sam temat, ten surrealizm, ta granica między jawą a snem, to było bardzo interesujące i ja z chęcią ten film niedługo obejrzę i Wam więcej na ten temat opowiem. I z tego względu, że zbliża się czas świąteczny, już Wam wcześniej wspominałam, że mimo tego, że jest to mimo wszystko czas odległy, co prawda niedługo rozpoczynamy piękny czas Adwentu, ale moi drodzy, no jeszcze do tej gwiazdki jest dużo, dużo czasu, to dla twórców, dla osób, które prowadzą no, swoje biznesy i szykują dla Was coś specjalnego, a tą osobą na przykład jestem ja, bo szykuję dla Was specjalne świąteczne naklejki, karty i zapraszam Was serdecznie do zerknięcia na mój profil Jagoodkova. Podlinkuję Wam tam w opisie.
No to dla nas twórców ten czas no już jest bliżej niż dla Was, możemy powiedzieć, bo już szykujemy, już wszystko musi być przygotowane. Ja właśnie dla Was szykuję nowe naklejki, więc zapraszam. No i pozostajemy w klimacie świątecznym. Dlaczego o tym mówię? Bo mam tutaj film Cud na 34 ulicy. Jest to film niestety mało znany, mam wrażenie. Tutaj zawsze ten Kevin, którego ja uwielbiam, ale Kevin i Kevin, a jakoś tak te inne tytuły umykają. Niestety te, no takie, no umykają. No. To jest film bardzo prosty, a niezwykle magiczny. Tutaj mamy historię dziewczynki, którą wychowuje mama. I no, tutaj zostaje postawione takie pytanie, czy Święty Mikołaj istnieje, czyli banał, możemy powiedzieć banał, ale nie, moi drodzy, ten film w ogóle nie jest banalny. Ten film jest niezwykle inteligentny, błyskotliwy. I za pomocą prostej formy, zadawania prostych takich pytań, które są no, spotykane wszędzie, tak? Wchodzimy dosyć głęboko, jak na film familijny, film o dziecku i mamie i tam nawet się jakiś taki wątek romantyczny pojawia, to naprawdę to jest bardzo fajna konstrukcja. Powiem Wam tak, że ja ten film odbieram bardzo tak emocjonalnie. I dla mnie on jest niezwykle taki subtelny i magiczny. Tutaj mamy do czynienia z mamą, która jest bardzo racjonalna, bardzo ma takie no właśnie racjonalne spojrzenie na wszystko, jest skupiona na materii i ten świat duchowy jest jej niezwykle obcy. I ona właśnie chce być lojalna wobec swojej małej córeczki, która ma tam chyba 6 lat. I mówiąc wprost, no nie chce jej wciskać kitu i mówić, że Święty Mikołaj istnieje. Ona wprost jej mówi, że nie, to są bajki dla dzieci. Jeśli chcesz, to w zasadzie możesz sobie wierzyć, ale to jest wszystko iluzja. I odziera całkowicie tę ich rzeczywistość z takiego pierwiastka duchowego, z tej warstwy nadnaturalnej, więc co jest bardzo smutne i takie dotykające, poruszające, naprawdę. No, strasznie, strasznie smutne to jest, że mama to robi dziecku, ale no tutaj nie, ta mama nie jest złą bohaterką, ona po prostu ma inne podejście do życia i w taki sposób świat odbiera, w taki sposób żyje, takimi zasadami się kieruje, no i chce być uczciwa, lojalna wobec swojego dziecka, tak? I tutaj wydawałoby się, że wszystko jest takie zero-jedynkowe, a nagle pojawia się postać człowieka, starszego pana, który wciela się w ramach swojej pracy W rolę świętego Mikołaja. No i tutaj ta historia jest rozwijana, pociągnięta dalej i słuchajcie, tutaj jest to bardzo subtelnie to wszystko zrobione, bardzo subtelnie napisane i nie mamy walenia po głowie absolutnie żadną prawdą, że och, teraz jest magicznie, bo święty Mikołaj istnieje, wszystko jest super happy end, do widzenia. Nie, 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 tutaj jest naprawdę takie balansowanie między takim wrażeniem, wciąganie takich widzów w tę historię, którzy także mają racjonalne podejście do życia i także ten pierwiastek duchowy jest im zupełnie obcy. No to ci widzowie są też wciągnięci w tę rozmowę, wciągnięci w tę narrację tego filmu i sami dzięki temu mogą zadawać sobie takie pytania, a czy aby na pewno i takie tam, wiecie, tego typu jest to film. Dlatego ja ten film uwielbiam, uwielbiam i bardzo Wam polecam. Jest niezwykle przytulny, ciepły, otulający i tak właśnie tę sferę duchową nam fajnie w taki bardzo prosty sposób przybliża. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście zapraszam Was na mój Instagram, w zasadzie na dwa, no bo jestem jako permanentnie zadumana. Tam jest książkowo, filmowo, serialowo i jagódkowa, czyli ilustracje, grafiki, naklejki, torby z nadrukami, t-shirty i makramowe breloki. Więc serdecznie Was zapraszam i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale. Cześć!